Witajcie, tutaj mister P S M dziewięć osiem, a to kolejny odcinek serii M jak Minecraft Alpha. Zapraszam do oglądania. No dobra, w dzisiejszym odcinku mieliśmy... What the fuck? Co to? Co to za tablice? Co? Co to za tablice są? Dobra, przeczytam je zaraz, ale... Krowo, widziałaś coś? Widziałaś coś, krowo? O kurde, widziałaś coś? Idiotka. Dobra, ale... <clears throat> Co to w ogóle jest? Co to za tablice są? Kto je tu postawił w ogóle? Co to ma być? To nie ja. Ludzie. Witaj, misterze. Byłem dziś w twoim świecie. Hmm. I muszę przyznać, że mój jest lepszy. Hmm, no, możliwe. Idąc prosto znajdziesz tunel przeznaczenia, który przeniesie cię do innego świata. Nie musisz mi wierzyć, ale myślę, że warto. Herobrine, tak. Ech. Jaki tunel przeznaczenia w ogóle? Co to ma być? Jaki tunel przeznaczenia? Co? No, krowo, widziałaś coś naprawdę, że ktoś tu szedł? Herobrine? Czy to jest w ogóle możliwe, żeby tu szedł Herobrine? Krowo, powiedz mi, prosto w oczy. Kiwa mi. Czy pokiwa, pokiwa mi tak. Herobrine tu był. O matko kochana. Ja cały czas siedziałem w podziemiach, kopałem trochę węgla. Dobra, idziemy. Idziesz, idąc prosto, znajdziesz tunel przeznaczenia, który przeniesie do, cię do innego świata. Chciałem to wszystko zostawić, tą całą świątynię, ten cały dom, moje wszystkie kopalnie, szklarnie. Boże, ale... Ja nie mogę, no myślę, że to jest jakaś okazja przeniesienia się, bo to... Fajne, myślę. Czyli muszę to wszystko pożegnać. No dobra, dobra, idę. Idę, ludzie. Dopiero co dom przebudowałem, jejku, i po co mi to było? Pokicha. Dobra, idziemy.
Dario, obronisz mnie jakby co? Nie mam żadnego miecza, nie mam przy sobie nic w tym momencie. Hmm, strzałka w prosto. Super. Kurczę. Co to jest w ogóle? A, to jest tutaj wydobywałem piasek, pamiętam. No, tu też wydobywałem piasek. Świnie, no. Widzieliście Herobrine'a? No, widzieliście Herobrine'a? No tak czy nie? Nie, nie widziały, ale... Ale no może się dopiero tu zrespiły, więc może ich to do, te, do nich to nie dotarło jeszcze. Oni tego jeszcze po prostu nie widziały, bo po prostu tam jeszcze nie były. Prosto przez las, no spoko. O kurczaczek. Widzicie to? Ożeż ty w mordę. Jezus. Aż mi się lag zrobił. Tunel przeznaczenia miłej podróży Herobrine. No naprawdę pięknie. Słuchajcie, yy, nie wiem, gdzie się przeniosę. Nie mam żadnego pojęcia tak naprawdę, gdzie ja się przeniosę. Więc słuchajcie, to będzie chyba koniec tej serii, bo Jezu, jak ja się... Zobaczymy, jeżeli się przeniosę do Alfy, do innego świata, do Alfy, no to będzie Alfa dalej, druga, drugi sezon, ale... Kurde, ale jeżeli to będzie nowy świat, to nie będzie już M jak Minecraft Alpha. O matko boska. No dobra. Przeżegnajmy się. Boże, most stąd. Żeby podróż się udało, musimy zgasić światło za. Hmm. Dobra, trzymajcie się, nie będę tego całego nagrywał. Jak dotrę, nagram materiał. Przynajmniej jeżeli znajdę jakieś światełko w tunelu. No, cześć. Boże, ale tu ciemno.